Pierwszy dzwonek po feriach rozbrzmiał dla uczniów Pruszkowskiego Zespołu Szkół Specjalnych już w nowym budynku. Dzięki solidarności społeczności szkolnej oraz ogromnej pomocy ludzi dobrej woli udało się sprawnie dokonać przeprowadzki i zdążyć na powrót dzieci do szkoły po zimowej przerwie. Jednak na oficjalne otwarcie trzeba było jeszcze chwilę poczekać. Uroczystości odbyły się pod koniec marca, a sala nowego obiektu wypełniła się tego dnia po brzegi. Inwestycja przy Wapiennej zasługuje na szczególną uwagę nie tylko ze względu na swoje przeznaczenie, ale również ze względu na formę finansowania.
Rozmawiałem z posłami, z panem wicemarszałkiem Senatu. To jest ewenement na skalę krajową. Na szczęście udało się bez specjalnych zawirowań przeprowadzić finansowo wsparcie prywatnej firmy na ponad dwadzieścia milionów złotych. W tej chwili już ponad dwadzieścia dwa. Więc i będzie to dalej trwało. Ale zwracam uwagę, że to jest znacznie szerszy aspekt tej sprawy, ponieważ z przepisów inwestycyjnych my musimy zabezpieczyć jako samorząd cały wkład. A dzięki pieniądzom uzyskanym z fundacji mogliśmy uruchomić kolejne inwestycje. Budowę liceum Tadeusza Kościuszki, budowę basenu przy zespole szkół przy Gomulińskiego, centrum opiekuńczo-mieszkalne. To wszystko w jakimś sensie korzysta z tego, że dwadzieścia parę milionów uzyskaliśmy z prywatnego źródła.
pięćdziesiąt procent faktur przy realizacji pierwszego etapu tego zadania było finansowane przez Fundację Pruszyńscy, która od wielu lat na różnych polach wspiera Zespół Szkół Specjalnych, czego przykładem są tradycyjne już coroczne bale charytatywne na rzecz ośrodka.
Myślę, że taka pierwsza, większa styczność była w dniu nadania sztandaru. I wtedy miałem okazję zobaczyć, jak ośrodek wygląda, jakie są warunki i że należałoby coś zrobić. Współpraca zaczęła się w dwa tysiące pierwszym roku na jednym z pierwszych bali charytatywnych, który odbywał się jeszcze wtedy w szpitalu w Tworkach. I tak stopniowo rozwijała się, rozwijała się i do te, doszła do tego punktu kulminacyjnego, kiedy udało się rozpocząć budowę nowego ośrodka.
Nie sama budowa, tylko również sprzęt rehabilitacyjny. Tutaj pani dyrektor e, mówiła o tym, że tutaj fundacja również ufundowała ten nowoczesny sprzęt. I co to za sprzęt?
Był zamysł, żeby do sal rehabilitacyjnych przenieść sprzęt ze starego budynku. No i uznałem, że to by było niefajne, żeby w tak ładnym nowym obiekcie zostały jakieś tam szczątkowe Szczątkowo przeniesione elementy zniszczone, takie nieeleganckie, niesympatyczne, a przede wszystkim już mało funkcjonalne.
Wnętrza nowej szkoły oraz wyposażenie robią ogromne wrażenie. Komfort nauki dla uczniów i pracy dla pedagogów poprawił się diametralnie. Przestronne sale, winda, nowe pomieszczenia do integracji sensorycznej czy nawet siłownia. Daje to wiele nowych możliwości do efektywnego kształcenia specjalnego.
Mniejsze sale lekcyjne wymagały od nas dostosowania i niezastosowania pełnych metod integracji sensorycznej, rehabilitacji ruchowej. Musieliśmy w warunkach mniejszych, lokalowych jakoś to ogarnąć. Teraz mamy wielkie przestrzenie, gdzie możemy wykorzystać cały swój potencjał. Mamy wspaniały sprzęt do rehabilitacji ruchowej, mamy sprzęt do integracji sensorycznej, mamy wyposażoną wspaniale salę do technologii gotowania dla dzieci ze szkoły branżowej, a więc to daje nam możliwość w pełni zrealizowania wszystkich naszych zamierzeń. Tak nie, nie mamy już ograniczeń.
Uroczystość oficjalnego otwarcia szkoły rozpoczęła część artystyczna przygotowana przez uczniów i nauczycieli. Publiczność mogła podziwiać zarówno pokazy taneczne, jak i występy muzyczne.
Ciemno coraz drożej, niebo z komarami, śmiechu baranku Boży zmiłuj się nad nami.
W przemówieniach wielokrotnie przywoływany był patron szkoły, Jan Twardowski. Cytat księdza poety z wielkim sercem do dzieci z niepełnosprawnościami symbolicznie widniał przez całą uroczystość za plecami przemawiających.
My, ludzie z niepełnosprawnościami, chcemy mieć możliwość normalnego życia, życia w społeczeństwie. A miejsca takie jak to są takim punktem startu, ładowania tego potencjału. W człowieku można widzieć braki, można widzieć jego możliwości. Tak się składa, że znam i panią dyrektor, i część nauczycieli z tej szkoły i wiem, że to są ludzie, którzy nawet w osobach bardzo niepełnosprawnych widzą potencjał i ten potencjał będą budować.
Budowa nowego gmachu szkoły przy Wapiennej była również dofinansowana z budżetu województwa mazowieckiego, który dołożył do przedsięwzięcia cztery miliony złotych w ramach programu Mazowsze dla Równomiernego Rozwoju. Warto zaznaczyć, że marszałek Adam Struzik zadeklarował dalsze wsparcie na kolejnych etapach inwestycji.
Mamy przecież do zrobienia, do zrealizowania mnóstwo różnego rodzaju inwestycji. One wszystkie są bardzo potrzebne. Ale jeżeli się wybiera taką inwestycję, to znaczy, że kierujemy się tym, tymi uczuciami wyższymi.
Tym poczuciem solidarności, poczuciem odpowiedzialności również za tych najsłabszych. Naprawdę z serca Wam gratuluję i deklaruję dalej idącą pomoc.
Co pan czuje w tym dniu e, jako prezes fundacji, która tutaj no, wyłożyła na dłoni serce ośrodkowi?
Na pewno radość, zadowolenie, że udało się coś zrobić poza pracą zawodową, coś, co zostanie na pokolenia.
A proszę powiedzieć, jakie to są kwoty, jakiego rzędu to są pieniądze, jeżeli chodzi o wkład fundacji w budowę ośrodka?
Chyba do tego momentu około dwudziestu milionów na ten etap, a następny chyba będzie jeszcze ponad dwadzieścia, ale w sumie nie naszych, tylko wspólnie ze starostwem. Mam nadzieję, że i z marszałkiem. My już mamy ze starostwem ustalone, że uczestniczymy w tej drugiej części, w drugim etapie. Natomiast dzisiaj marszałek się zdeklarował, czekamy na cyfry.
Nie zabrakło uroczystego przecięcia wstęgi oraz poświęcenia szkoły przez księdza Mariana Mikołajczaka z parafii Świętego Kazimierza i księdza Roberta Kamińskiego z parafii Świętego Edwarda. Po uroczystościach goście zostali zaproszeni na poczęstunek przygotowany przez samych uczniów. Był to też czas na zwiedzanie wnętrz nowej szkoły, które służą już młodzieży od kilku tygodni. Robiąca ogromne wrażenie, obecna realizacja nie jest jeszcze ostatnim słowem na Wapiennej. Wraz z przeprowadzką ze starego budynku ruszył drugi etap inwestycji.
Rozbiórka istniejącej starej szkoły już jest prawie rozebrana. Dobudowanie kolejnego obiektu dydaktycznego, o połowę mniejszego niż ten, oraz zagospodarowanie terenów w postaci boiska wielofunkcyjnego i placu zabaw, miejsc parkingowych. Wykonawca deklaruje, że jest w stanie skończyć do lutego przyszłego roku.
W drugiej części będziemy mieli klasy szkoły branżowej i przysposabiającej do pracy. Ponieważ w naszej szkole uczą się dzieci od szóstego roku życia do dwudziestego piątego, chcemy taką część wydzielić. Tam będzie też umiejscowione mieszkanie treningowe, czyli będziemy sz-, y, mieli możliwość, że dziecko przychodzi i uczy się, jak to naprawdę być, e, samodzielne w dorosłym życiu, a więc tam takie miejsca będą.
Pierwszy etap objął budowę nowego budynku z częścią dydaktyczną i salą sportową, budowę infrastruktury technicznej oraz zagospodarowanie terenu odpowiednie do realizacji różnych form terapii, między innymi dogoterapii i hipoterapii. Koszt tej części to około czterdzieści dziewięć milionów złotych. Pozostaje czekać na końcowe efekty, których można spodziewać się już za rok i liczyć na równie hojne wsparcie zewnętrzne dla tej ważnej powiatowej inwestycji.